Zbliżamy się do Góry Zamkowej. Przed nami ruiny kościoła i pozostałości po zamku. Góra Zamkowa z pięknym widokiem również na Bug. Może nie tak blisko jak w Drohiczynie, ale też jest tam piękny widok. W ogóle to jest piękne, ciche, spokojne miasteczko. Ale polecam, są tutaj winnice. Można kupić tutejsze wino od miejscowych producentów. Kościół jest gotycki, raczej ruiny kościoła, natomiast tutaj ta plebania jest z osiemnastego wieku. Studnia. I tutaj mamy pozostałości po fosie. Tu była fosa. Ciekawe, czy sucha, czy mokra. Tu stoimy w tym momencie. Prawdopodobnie tutaj był mostek. No piękne miejsce. Tutaj na pewno stała jakaś figura. Pewnie Matki Boskiej. Budynek dawnej plebanii, dziewiętnasty, dwudziesty wiek, wzniesiony w drugiej połowie osiemnastego. Jest napisane. Mamy cegłę gotycką, duże kamienie i wzgórze. Czyli kościół tak zbudowano około tysiąc czterysetnego roku. E, Wielki Książę Litewski. Około tysiąc pięćset szesnastego, tysiąc sześćsetnego mamy właśnie tutaj renesans, później barok, klasycyzm, o, nawet romantyzm. A nie, moment. Są kresy, sorry. Dobrze, więc tak, mamy początek około tysiąc czterysta dwudziestego roku. Funkcja obronna kościoła do szesnastego wieku. Gruntowna później przebudowa. W czasie potopu tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku potop szwedzki został spalony i odbudowany w siedemnastym czy w osiemnastym początek. E, I później mamy mm, represje carskie. Kościół zamieniono na cerkiew na czterdzieści siedem lat. Później w tysiąc dziewięćset piętnastym roku Rosjanie go spalili. W tysiąc dziewięćset czterdziestym rozebrano. Tutaj właśnie można zeskanować i pooglądać sobie go w trzy D. O, nawet od... Bardzo fajnie.
Idziemy na górę. W tym miejscu wielu królów przebywało. Został podpisany w tysiąc pięćset pierwszym roku tutaj Unia Mielnicka, czyli właśnie Unia z Litwą. Natomiast również w tym miejscu Zygmunt pierwszy Stary oczekiwał na swoją koronę królewską. Więc bardzo ważne miejsce, ale także i bardzo piękne. Zobaczcie, tutaj jest Bóg. Stromiej niż w Drohiczynie, ale nie, nie ma problemu. Akurat mamy wiosnę, początek. Tutaj nawet jakieś tynki są. Jest trochę palcówki jakiejś połamanej. No i widok na ten kościół jest piękny. No ale ten widok jest naprawdę oszałamiający. Tu jeszcze są jakieś pozostałości. Tylko ciekawe, czy zamku dolnego, czy on się po prostu tutaj zaczął sypać, obsuwać. Tu mamy cegły trochę pięknego kamienia. Schodzimy ostrożnie. Cudowne. No to okno już jest gotyckie, barokowe chyba.
Tam jest Bóg. Rzeka Bóg. Tutaj trochę kiepsko widać. Może będzie lepiej jest.